Cześć, ja jestem Nephrenn i witam was serdecznie w kolejnym filmie. No jak sam tytuł wskazuje, dzisiaj chciałem wam powiedzieć troszkę o tym, jakie są moje wrażenia <laughs> po zapowiedzi nowego dodatku. Nie chcę tutaj wchodzić w jakieś wielkie naprawdę szczegóły, ponieważ w kolejnych dniach pokazano wiele dodatkowych informacji, jeśli chodzi o Demon Huntera, o zmiany u Hunterów i tak dalej. Ja tutaj będę zerkał ciągle w bok, bo mam inaczej kamerę, a inaczej monitor, na którym mam te informacje, o których mam powiedzieć, więc musicie mi to wybaczyć. Więc tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o jakieś szczegółowe informacje, one będą pojawiały się w kolejnych filmach, natomiast dzisiaj skupię się po prostu na tych wrażeniach o tym, co pokazano i czy mi się to podoba, czy nie. Plus chciałem przeprosić, tu co chwila będę sobie po prostu pił, bo niestety są afrykańskie upały. Po prostu jestem zmuszony, tu jest gorąco jak w piekle. No to jest chyba najlepsze porównanie. No i tak, jeżeli chodzi w ogóle o samą prezentację Blizzarda, muszę przyznać się, <laughs> że się cieszę bardzo, że udało mi się trafić, to znaczy, że ona była na Gamescomie. Tego się spodziewałem, że na Gamescomie będzie zapowiedziany nowy dodatek, ponieważ tak jeżeli spojrzymy sobie na cykl wydawniczy, kiedy nam wyszedł ostatni patch i kiedy możemy spodziewać się kolejnego dodatku, oni musieli go już zapowiedzieć tak, żeby na BlizzConie pokazać coś konkretnego. I co właśnie ciekawe, tutaj jestem bardzo zaskoczony, ponieważ pozytywnie zaskoczony, ponieważ ja myślałem, że będzie to raczej tyle, że pokażę na ten teaser tego nowego dodatku. No i tam jakieś takie, wiecie, szczątkowe informacje, typu, że właśnie będzie nowa klasa czy coś. Oni też mieli bardzo, ale to bardzo dużo informacji przygotowanych. Jeżeli chodzi na przykład o dungeony, rajdy, ten system broni, widać, że to jest już na naprawdę zaawansowanym etapie prac, czyli oni już od dawna nad tym pracują. I tak jak wcześniej zastanawiałem się nad datą premiery nowego dodatku, czy to będzie, nie wiem, gdzieś tam, no na pewno pierwszy kwartał 2016 roku, może troszkę później, tak na początku myślałem, może maj, czerwiec, coś takiego, co i tak jest rokiem od tego ostatniego patcha, a raczej nie wydaje mi się, żeby oni chcieli sobie na to pozwolić. A teraz coraz bardziej mi się wydaje prawdopodobne, nie wiem, może nawet styczeń, luty, marzec, coś takiego. Na pewno beta ma być jeszcze w tym roku, więc no tutaj będziemy mieli spory plus, że będziemy mogli już to w tym roku przetestować, sami zobaczyć, więc to jest bardzo fajne. No i to, co pokazali, no kurna, jest dużo rzeczy gotowych, tak? Przede wszystkim mamy tutaj całą masę nowych tych features, nazwijmy to, czyli rzeczy, które pojawiły się w grze. Przede wszystkim zmiany w systemie PvP. Z mojego punktu widzenia, no jak ja zawsze powtarzam, ja gram głównie PvE, nie? Więc dla mnie PvP to taki dodatek był, ale na koniec każdego dodatku, jak już tam, wiecie, zabija tych wszystkich bossów i tak dalej, ja sobie lubiłem to PvP porobić. I tak samo robiłem, pamiętam, i w Lich Kingu PvP wtedy, i robiłem w Kataklizmie, i w Pandarii, W Warlords of Draenor, szczerze powiedziawszy, oprócz rajdów wiele teraz nie robię, a PvP jest naprawdę ostatnią rzeczą, za którą chcę się zabierać. Tutaj jest troszkę szkoda właśnie, bo nie ma takiego motywatora, który by mi powiedział, żebym sobie PvP porobił. Ja kiedyś na przykład, jeżeli robiłem PvP, no wiadomo, dla jakiejś tam satysfakcji, że się jakiś tam rating wbił, chociaż nigdy jakichś tam dużych nie miałem, ale na przykład zdobyłem sobie bardzo fajny zestaw sprzętu, tak, za conquesty, czyli tutaj trzeba było porobić areny czy te rated battlegroundy, żeby te conquesty zdobyć, taką dużą ilość, że można sobie było na przykład ten set kupić do transmogów. Z PvP byłyby zawsze bardzo fajne sety, no niektóre się <laughs> niektórym bardziej podobały, niektórym mniej. Teraz w tym ostatnim patchu, no to są tylko rekolory tego, co jest obecnie, więc nie wiem, czy to jest dla mnie dostateczny powód, żeby je zdobywać, zwłaszcza że na pandzie ogólnie ten set wygląda nie za fajnie, więc nie. Natomiast mamy tutaj zupełnie nową rzecz, to znaczy będziemy mogli zdobywać sobie fajnie rangi, progresować to wszystko i nawet jeśli to jest właśnie tak jak mówili, troszkę pomysł ściągnięty z Call of Duty, jeżeli zdobędziemy sobie właśnie maksymalną rangę, będziemy mogli robić rangę prestiżową, czyli kolejny raz od nowa wszystko zdobywać, ale już na poziomie prestiżu. Plus do tego dochodzą nagrody typu właśnie mounty, czy te bardzo fajne obramówki do naszej postaci, takie te ramki, które mamy. Więc no to będzie znaczyło, oho, że tu mamy do czynienia z kimś, kto to PvP dużo robił i no to jest rzecz, która mogłaby na pewno zmotywować kogoś, kto już robi PvP, żeby jeszcze bardziej to więcej temu czasu poświęcił, albo komuś takiemu jak ja, kto zastanawia się, co w tym PvP robić, no że jednak byłby jakiś w tym cel. Druga rzecz, która też troszkę się z tym łączy, to te bronie artefakty. To ma w pewnym sensie zastąpić legendy. I tutaj jest trochę ryzyko, to znaczy mi się nie podobało zasadniczo, troszkę w Pandarii i tutaj też, że legendę mógł zdobyć każdy, tak? Że można legendę zdobyć w LFR-ze na przykład. Jedni uważają to za plus, że ktoś, kto mało gra, może to zrobić, ale wtedy czy legenda jest legendarna rzeczywiście, jeżeli każdy, kto no po prostu wejdzie sobie na LFR-a, jest w stanie ją zdobyć, czy to jest przedmiot, który jest legendą ciągle, nie? Ale jeżeli spojrzymy na to trochę inaczej, tak indywidualnie, z punktu widzenia historii, którą ten gracz konkretny przeżywa, tak? Bo pamiętajmy, że zawsze mamy tutaj tak naprawdę graczy, każdy jest z nich superbohaterem, czempionem, no ale jeżeli spojrzymy na fabułę gry z naszego punktu widzenia, to my jesteśmy tą główną zawsze postacią, tak? Więc no wtedy to ma jak najbardziej sens. Coś takiego. No i kolejna rzecz, jeżeli chodzi o te artefakty, tak? Czyli to jest powiedzmy nowy system legendy, no nazwijmy to nowy system legendy, że tej legendy nie będziemy musieli już na raty zdobywać jakoś tam, tylko dostaniemy tą broń. I co jest fajne, żeby tę broń zdobyć, będziemy musieli zrobić jakieś questy, które będą nas prowadziły już do jakichś krain, które znamy z WoWa. Więc to jest akurat fajne, że będziemy mogli wrócić do miejsc, w których byliśmy i to będzie jakoś tak racjonalnie połączone, tak jak na przykład, że tam będziemy mogli, nie wiem, zebrać szczątki Frostmourne'a i zrobić z nich właśnie nową broń. Bardzo mi się ten pomysł podoba. Podoba mi się to, że To też troszkę już więcej o tym powiedziano, na razie nie będę się za bardzo skupiał, ale że będziemy mogli zbierać runy. Nie będzie dropów broni, tylko będziemy zbierali runy, które będziemy mogli tak jakby wkładać w tą broń, ją levelować i właśnie udostępniać sobie właśnie te nowe poziomy jakichś tam umiejętności, pasywek i tak dalej. Dzięki czemu to będzie cały czas się rozwijało, coraz będzie lepsze. No i też tutaj trochę smutno, no w takim razie nie będą bronie wypadały z rajdów, z tego wynika, no bo po co, skoro będziemy je mieli, tak? W sumie każdy będzie latał z <laughs> jakąś tam bronią znaną w świecie Warcrafta. No ale to też jest <laughs> plus, na przykład jeżeli chodzi o mnie, ja pamiętam, to było bardzo losowe, zawsze były jakieś tam kontrowersje, że na przykład dla danej klasy wypada broń, nie wiem, z pierwszego bossa, dla jakiejś innej z ostatniego i to takie trochę niesprawiedliwie było. Plus jeszcze jeżeli chodzi w ogóle o szansę dropa, tak? Tutaj pamiętny u mnie na przykład Durumus, którego kuszy nigdy nie widziałem, zabiłem bossa wtedy jeszcze w trakcie robienia tego na tocie kilkanaście razy, chyba coś około 20 i ta kusza na przykład nigdy nie wypadła, którą chciałem, więc coś takiego eliminujemy. Kolejna rzecz, która w wodzie początkowo spisywała się bardzo dobrze i też ciężko było powiedzieć w trakcie bety, że to będzie złe, czyli garnizony, ponieważ z garnizonami problem był taki, jak mówiłem w jednym z filmów, że one są bardzo dobre, dopóki nie spędzamy w nich za dużo czasu, tak, bo tracimy te wszystkie takie socjalne aspekty gry. Poniekąd jesteśmy do tego zmuszeni, no bo niby nie musimy tych robić work orderów i tak dalej, no ale dzięki temu mamy korzyść, że nie musimy czegoś kupować, możemy sobie wyprodukować samemu. Więc no, one stały się takim drugim domem. Tutaj wymyślono coś takiego, co się będzie nazywało Class Order Halls, czyli będziemy mieli dla swojej klasy takie jakieś tam budynki. My będziemy oczywiście, my będziemy tym czempionem, tym właśnie ja na przykład hunterem, który będzie przewodził innych, bo będziemy mieli tą legendarną broń, tak? Czy tam jakąś znaną w świecie. No i to jest coś, co wydaje mi się bardzo ciekawe. Ja osobiście pamiętam jeszcze, jak były te questy klasowe, czyli na przykład Hunter, Paladin i tak dalej, mieli wszyscy swoje questy, które były tylko dla danej klasy. To taka była, wiecie, unikalna, fajna rzecz, to znaczy, że bardzo można się było ze swoją klasą zidentyfikować. Przepraszam was, tutaj będzie mi dzwoniło, ale no, muszę czekać na telefon, więc z czasem jakieś tam dźwięki są poboczne. Mam nadzieję, że mikrofon tego bardzo nie łapie. No i oprócz tego właśnie, że mamy taką swoją identyfikację klasową, tam będziemy mogli też jakieś na misję wysyłać coś w tym stylu swoich followerów, tylko tak jak ja to mówiłem przy okazji filmu o garnizonach, że wysyłamy followerów na misje, których my nie przeżywamy. Teraz mamy coś takiego, tak przynajmniej w zapowiedzi tak tu ujęto, że na przykład nasi followerzy odkryją gdzieś jakieś miejsce, które potem my będziemy mogli odwiedzić. To wydaje mi się naprawdę bardzo sensownie, bardzo fajnie, że wtedy będzie sens tych followerów, tak jak powiedziano, będzie ich mniej, ale będą potężniejsi. Że będzie się to łączyło w jakiś sposób właśnie z tym, jak my będziemy widzieli świat, tak? Czyli że gdzieś tam odkryją jakieś miejsce, albo powiedzą, że na przykład gdzieś może znajdować się skarb, a my tam wyruszymy wtedy, żeby to sprawdzić. Nawet jeśli to miejsce jest, które gdzieś znamy, na przykład jakiś dungeon, czy coś, gdzie byliśmy, ale właśnie no, mamy na przykład jakieś właśnie tam wieści, że coś ciekawego możemy znaleźć. Bardzo, bardzo mogłoby być to fajne. Dalej kolejna rzecz, o której powiedziano dosyć sporo nawet, to są dungeony i rajdy. Na tyle, ile powiedziano o tych dungeonach, to znaczy, że już one muszą być w bardzo, bardzo dużym stopniu gotowe i no też to nie jest żaden spoiler, jeżeli chodzi o rajdy, że końcowym bossem w drugim rajdzie będzie tutaj gul'dan, to zapowiedziano. I to też muszę przyznać, że zgadłem, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli chodzi w ogóle o kontynuację fabuły, bo to podkreślano przy okazji już premiery Warlords of Draenor, że kolejny dodatek będzie miał również takie płynne przejście, czyli tak jak nam wcześniej tam Garrosh uciekał <laughs> do Draenoru, tak samo tutaj będziemy mieli z Gul'danem. Ja oczywiście myślałem, że troszkę to inaczej będzie, że ten gul'dan gdzie indziej tam zostanie przerzucony portalem, a okazało się, że ląduje w naszym Azeroth, w tym oczywiście naszym obecnym, nie w jakimś tam alternatywnej linii czasu, wracamy do naszego normalnego Azeroth. No i jeżeli chodzi jeszcze o rajdy, to już powiedziano, że będzie ten gating, czyli wychodził dodatek, mieliśmy 3 tygodnie, kiedy nie możemy jeszcze rajdu robić, potem został odblokowany i kolejny za jakiś czas. Ja szczerze powiedziawszy jestem bardzo dużym zwolennikiem tego rozwiązania, to znaczy, jeżeli mam 3 tygodnie na początku dodatku, kiedy nie muszę się spieszyć, tak jak to było kiedyś, na przykład był tydzień, nie muszę się spieszyć z levelowaniem postaci, mogę sobie spokojnie wszystko odkryć, spokojnie zająć się questami i tak dalej. Tak jak tutaj na przykład można było w wodzie zająć się rozbudową garnizonu, podejrzewam, że właśnie w nowym dodatku będzie można zająć się tymi misjami z klas Order Hall, coś tam będzie można porobić, może zająć się właśnie spokojnie już tam zdobywaniem tej swojej broni, tej artefaktowej, jakimś tam jej już ulepszaniem i tak dalej przed pierwszym rajdem, więc to będzie bardzo, sądzę, że ciekawe, no i dobry pomysł właśnie, że z tymi rajdami nadal będą troszkę zwlekali. Oczywiście tutaj hardkorowcy się tam troszkę żalą, że nie ma co robić, no ale ja nigdy nie lubiłem takiego raszowania właśnie przez questy, zwłaszcza na początku, jak się pierwszy raz coś robi. Dalej, co mamy z ciekawych rzeczy? Kolejna, chyba największa nowość jest to Demon Hunter, czyli łowca demonów. I to zostało już powiedziane, że twórcy gry chcieli coś takiego wprowadzić, taką klasę, już mniej więcej od Wrath of the Lich King. Tylko tam nie było właśnie za bardzo pomysłu, żeby to pasowało do gry. Teraz mamy Legion, więc kogo najlepiej poprosić o pomoc w walce z demonami, jak nie zwrócić się do właśnie łowców demonów i no, samemu takim się stać. Jeśli chodzi o rasy, które będą dostępne, bo to też mamy troszkę informacji, oczywiście będą to tylko Night Elfy i Blood Elfy, co wynika oczywiście z lore. I też było tutaj dużo dywagacji, widziałem jakieś tam komentarze, czy będą mieli male, leathery, to też zostało potwierdzone, będą używali leatherów. Powiedziano, że jest klasa, która będzie się opierała na zręczności, będziemy mieli tam, wiecie, różne double jumpy, te szarże, skoki, będzie można nawet jakoś tam, nie widziałem jeszcze opisu umiejętności, ale z wywiadu, który widziałem na Icy Fence'ie, że również Demon Hunterzy będą mogli na tych swoich skrzydłach jakoś tam, nie wiem, unosić się czy coś, nie wiem, w jaki sposób to będzie w grze wykorzystane. Ale zapowiada się bardzo mobilna klasa melee, która na dodatek będzie mogła widzieć niewidzialnych, czyli taki anty-rogue, jak ja to lubię się śmiać, więc no może sporo namieszać. No i sam fakt w ogóle, że wygląda po prostu epicko, będą te tatuaże, rogi i tak dalej, więc no nic, tylko czekać robić nową postać. I też tutaj już powiedziano, bo było dużo pytań, czy na jakim levelu będzie ta postać startowała. Z tego, co widziałem, ostatnia wypowiedź to była, że mniej więcej między 95 a 100 levelem będzie się startowało. Co ma sens, zwłaszcza że w nowym dodatku będzie boost na 100. level, więc no, żeby nie robić tam znowu nie wiadomo ile levelów.
No to ma sens. Czyli podsumowując całą prezentację, to, co powiedziano, bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o fabułę, jeśli chodzi o Broken Isle. To jest w ogóle duże zaskoczenie, ale co jest ciekawe, mam takie troszkę wrażenie, że twórcy bardzo, ale to bardzo wsłuchali się w głosy graczy. To znaczy, no wiecie, wszyscy mówili, chcemy Demon Hunterów, mamy Demon Hunterów, chcemy to Eye of Azshara, zrobili nawet dungeon z tym i Azshara gdzieś tam też prawdopodobnie może się pojawić. W ogóle to jest genialne. Połączono tyle różnych rzeczy. Mamy Legion, proszę bardzo, TBC 2.0. Jeśli ktoś lubi TBC, ma. Będziemy mieli <laughs> Illidana z powrotem. Nawet widziałem takiego mema fajnego, wiecie, jak są takie szybki, nie? In case of emergency, tam trzeba coś tam zbić tą szybkę czy coś. I właśnie za tą szybką był Illidan, tak? Że no, w razie spadku chyba subów tam było nawet napisane. Co się zgadza, akurat Illidan jest taką postacią chyba najbardziej charakterystyczną, jeżeli chodzi o WoWa, nie wiem, zaraz obok albo za Lich Kingiem, ja to tak te dwie postaci na równi stawiam. Więc sądzę, że wielu, wielu osobom się to, co pokazano, spodobało. Ja naprawdę czekam z niecierpliwością. <laughs> Szczerze to mi się odechciało w WoDa grać, jak zobaczyłem, co tam będzie, bo po prostu tych nowości jest tak wiele, no, że chciałby człowiek to już wszystko wypróbować. Ja tylko mam nadzieję, oczywiście to wiadomo, że nie zawsze jest tak, wiecie, że to, co zostało zapowiedziane, zostanie zrealizowane. Takie miało się troszkę wrażenie w wodzie, że tam bardzo, bardzo dużo rzeczy zostało wyciętych. Jeśli, ja mam taką nadzieję, takie marzenie, że jeśli twórcy zrobią rzetelnie 50% z tego, co tutaj zapowiedziano, naprawdę będzie rewelacyjny dodatek. Nie mogę się doczekać, Night Elfy uwielbiam, tam będzie dużo ogólnie, jeśli chodzi o lore związane z elfami, więc nic, tylko po prostu czekać na nowy dodatek. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak wam się podoba to, co zobaczyliście na tej prezentacji. A film jest takie bardziej szczegółowe, szczególnie jeśli chodzi o Huntera, bo też jest kupa informacji. Jak słyszeliście albo widzieliście też na Facebooku u mnie, będziemy mieli klasę, specjalizację melee u Huntera. Też powiedziano o innych, co planują zrobić i tak dalej, więc spodziewajcie się filmów w najbliższych dniach. A dzisiaj wam dziękuję już za uwagę i do usłyszenia. Cześć!